Kaloszki. Chodź, idziemy do Luny. Mówiła wczoraj, że zbuduje iglo przed domem i dokończy kopanie śnieżnych korytarzy. Chciałabym je zobaczyć. Mm, zanim zdążymy się odpowiednio ubrać na te wielkie śniegi, zrobi się już ciemno. Odpowiedziała Betsy, wyglądając zza kołdry z pierza, którą właśnie się przykryła. Zostańmy tu, przy tym wielkim piecu i grzejmy się bez wychodzenia z domu. Myślę, że w iglo wcale nie jest tak zimno, jak ci się wydaje. Zaśmiała się Bardo. To niemożliwe, iglo jest przecież z lodu. Dokładnie tak. A śnieg, pomimo swej lekkości, ma doskonałe właściwości izolacyjne, dzięki czemu zatrzymuje ciepło w jego wnętrzu. W arktycznych regionach lód obok śniegu był jedynym dostępnym materiałem budowlanym, a rdzenni mieszkańcy Kanady czy Alaski, mm, Inuitowie, tylko te materiały wykorzystywali do budowy swoich schronień. A skąd ty to wszystko wiesz, Bardo? Bo zamiast siedzenia w domu wolę eksplorować świat. Uśmiechnęła się, po czym zaczęła wkładać przyjemny kombinezon z wełnianym kożuszkiem. Idę, odrzekła Betsy. I jestem ciekawa, dlaczego Luna zaczęła budować te iglo teraz. W lecie dojście do Luny zajmowało maksimum dziesięć minut. Najczęściej wtedy wiosna odsłaniała swe piękno między miękkimi wzgórzami, zamieniając się na kilka miesięcy w kolorową przestrzeń o barwach wszystkich kolorów tęczy, gdzie powietrze wypełniało się zapachem przypominającym watę cukrową. Podgrzane leśne jeżyny czy zapach długo gotowanego naturalnego mleka z cukrem, który krystalizował się w najlepszy karmel, jaki Bardo tylko znała, nie miał sobie równych. Ale zima to zima. Ma swoje prawa, by je respektować. W tym okresie w Sennej Dolinie trzeba było mieć wyostrzone wszystkie zmysły, bo każdy metr zdawał się być polem do ćwiczenia intuicji, wykorzystania wewnętrznej mądrości i znajomości praw rządzących naturą.
Ubrane w kożuszki i grube, ocieplane kalosze, przyjaciółki wyruszyły na odkrywanie tajemnic iglo. Na dworze było jakieś minus szesnaście stopni. Ruszały się dość żwawo, by utrzymać ciepło i nie zmarznąć na mrozie. Śnieg skrzypiał pod ich stopami, a oddechy zamieniały się w małe obłoczki pary. Mimo chłodu przyjaciółki z ekscytacją wybrały się na wizytę lodowej konstrukcji Luny. Z każdym krokiem zbliżały się do iglo pełne nadziei na nowe, zimowe przygody. A kiedy wreszcie dotarły, zaczęły nawoływać Lunę, której nigdzie nie było widać. Przyjaciółki wymieniały zaniepokojone spojrzenia, a ich głosy odbijały się echem w śnieżnej ciszy. Luna nie mogła tak zniknąć bez śladu, powiedziała Bardo. Gdzie ona mogła pójść w taki mróz? Może weszła głębiej do iglo, zasugerowała Betsy, wchodząc ostrożnie do środka. W iglo panował chłodny półmrok i nigdzie nie było śladu Luny. Nagle zza jednej ze ścian dobiegł cichy szmer. Przyjaciółki zamarły na chwilę, a potem ruszyły w stronę dźwięku. Jesteś! Wykrzyknęły obie naraz. Jesteś! Powtórzyły z uśmiechem, patrząc na Lunę. Luna montowała właśnie małą lampkę, która miała oświetlić wnętrze iglo. Już prawie skończyłam, odpowiedziała z zadowoleniem. W zimowym domku zaczęło robić się przytulniej, a delikatne światło lampki oświetliło wnętrze w ciepłych tonach. Jak ty to zrobiłaś? Z zachwytem zapytała Bardo, patrząc na dzieło przyjaciółki. Kiedy znajduję mądrość w sobie i nie szukam jej potwierdzenia na zewnątrz, wtedy wszystko staje się prostsze, odrzekła Luna. Jakiś czas temu uwierzyłam, że ktoś z zewnątrz będzie wiedział lepiej niż ja sama. Oczywiście dobrze jest prosić o pomoc, dobrze jest robić rzeczy razem, dowiadywać się, ale dobrze jest przede wszystkim zawierzyć swojej wewnętrznej wiedzy i mocy, by próbować.
Poza tym stosunkowo szybko i prosto buduje się takie mieszkanko, dodała z dumą w głosie. Bez próbowania i doświadczenia nie wiedziałabym tego. Trzeba tylko odpowiednio wyciąć bloki śniegu i układać je spiralnie, co pozwala na szybkie stworzenie stabilnej konstrukcji. I tak sobie myślę, że fajnie byłoby zostać inżynierką. Wow! Powiedziała zachwycona Bardo, siadając na miękkiej skórze rozłożonej na lodowej ławce. Zaskoczyłaś mnie, wiesz? Masz jeszcze jakieś niespodzianki? Nawet jeśli temperatura na zewnątrz wynosi kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt stopni poniżej zera, wewnątrz iglo utrzymuje się stosunkowo ciepło, a temperatura może mieć nawet zero stopni. Do tego, jeśli pomyślimy o dodatkowym źródle ciepła, to będzie mogła wzrosnąć jeszcze bardziej. Urwała. Bardo już wiedziała, co Luna ma na myśli. Wiedziała, po co ma iść. Wstała i kierując się w stronę swojego domu, zaczęła też w myślach układać plan na nadchodzące dni. Czuła, że warto wreszcie zająć się tym, co od dawna odkładała. Odnaleźć swoje wewnętrzne oparcie, zamiast szukać go w otaczającym ją świecie. Jej kroki były pewniejsze, a oddech spokojniejszy. Zaraz za nią wybiegła Betsy, a kilka sekund później rozległo się wołanie Bardo. Pomóżcie! Zgubiłam buta! Przyjaciółki zaczęły energicznie szukać kaloszka, który zdawał się jakby zapaść pod ziemię. Bardo dokładnie pamiętała miejsce, w którym zabrał go śnieg, ale śnieg wyglądał nienaruszony, jakby nic się tam nie wydarzyło. To niemożliwe, przecież, przecież przed chwilą tu był, powiedziała coraz bardziej zdenerwowana Bardo. Czerwony kolor widać przecież zewsząd. Betsy i Luna zaczęły pomagać, przerzucając śnieg na wszystkie strony, ale bez skutku. Robiło się coraz ciemniej, a chłód powoli dawał się we znaki. Może to jakiś żart zimy? Zapytała Luna pół żartem, pół serio. Po trzydziestu długich i zimnych minutach wszystkie trzy poddały się.
Bardo stała tak na jednej nodze i nie wiedziała, co myśleć. Temperatura zaczęła spadać jeszcze bardziej, więc Luna rzekła do reszty. Wracajcie. Czasem trzeba umieć się poddać, by zachować siły na kolejne wyzwania. Dokończyła. To tylko but. Możemy spróbować go znaleźć jutro, gdy będzie jaśniej i cieplej. Betsy i Bardo wymieniły zrezygnowane spojrzenia, ale wiedziały, że Luna ma rację. Zimno wdzierało się pod kurtki, a ich dłonie stawały się coraz bardziej zziębnięte. Dobrze, odparła Bardo. Jutro spróbujemy znowu. Bardo, wspierana przez Bellę, ruszyła w stronę domu. Echo ich kroków rozbrzmiewało na śniegu cichą melodią. Mimo straty buta Bardo czuła trochę dziwną ulgę. Czasami trzeba odpuścić, by znaleźć nową siłę, pomyślała. Jutro przyniosło wiele słońca i ciepła. Wszystkie trzy od rana szukały buta mrówki. Dołączył też Leo, Sara i kot Belgu. Może to znak, że powinnaś dostać nowe buty, zażartował Leo, próbując rozładować napięcie. Bardo uśmiechnęła się przez łzy, bo było jej smutno, że mimo tak intensywnych poszukiwań czerwony kaloszek nadal nie chciał się odnaleźć. A może ten but nie zniknął, tylko po prostu postanowił odpocząć, dodał kot Belgu, przeciągając się leniwie. Kto wie, może wróci, gdy będzie gotowy. Atmosfera robiła się coraz lżejsza. Po długich i bezskutecznych poszukiwaniach wszyscy wrócili do domów. Po zimie zawsze nastaje wiosna. Mimo roztopów but postanowił ukrywać się dłużej. Wszyscy zastanawiali się, jak to możliwe, że nawet wiosna nie potrafiła go odnaleźć.
Może znalazł sobie nowe miejsce do życia? Albo zamarzył o przygodzie, tak jak Luna, i wyruszył w świat? A może but wróci, kiedy dowie się, że przestano go szukać? Bo czasami jest tak, że rzeczy, które znikają, zostawiają po sobie coś ważniejszego. O tym najlepiej wie wiosna, która przynosi nie to, co chcemy, tylko to, czego potrzebujemy najbardziej. Czy w przyrodzie wszystko odnajduje swoją drogę? Rozmyślała Bardo. A chwilę później, uśmiechając się, poczuła, że but kiedyś na pewno gdzieś tam się znajdzie.